Teraz dowiemy się, co znaczy, że jakiś zbiór zawiera się w drugim zbiorze, lub też yy, co to znaczy, że dwa zbiory są równe. Może załóżmy sobie, że mamy dwa zbiory, zbiór A i zbiór B. Są to zbiory niepuste, czyli są to zbiory niepuste, czyli takie, które po prostu mają jakiekolwiek jakieś tam elementy. Każdy zbiór można schematycznie narysować. My pokazywaliśmy, jak na przykład takie zbiory wypisuje się w takich klamerkach. Natomiast my teraz narysujemy zbiory, tak schematycznie, to znaczy tak na czuja, nie? <laughs> I teraz tak, narysujemy sobie zbiór. O, ten na przykład to jest zbiór A, a ten byk to jest zbiór B. I jak widzimy, zbiór A jest tak jakby w środku tego B. Czyli po prostu A zawiera się w B. Jeżeli każdy element ze zbioru A, każdy, to jest ważne, zawiera się, czyli jest taki sam jak element zbioru B, to wtedy zbiór A jest tak zwanym podzbiorem zbioru B. Może sobie to napiszmy wolniej. Czyli tak, zbiór A zawiera się w zbiorze B. Natomiast można też napisać te, tak, że A jest podzbiorem zbioru B. Co znaczy, że jest podzbiorem? Czyli jest pod, jest niżej zbioru B, tak jakby, prawda? Natomiast zbiór B jest nad zbiorem zbioru A. Czyli jest po prostu nad tym zbiorem. Jeżeli jest taka sytuacja spełniona. Eee, teoretycznie nadzbiór bardzo rzadko się używa. Naprawdę najczęściej używa się po prostu podzbiór lub też zawieranie się. Trzeba by było wiedzieć jeszcze, jak to można zapisać matematycznie. Na przykład yy, pisze się to tak. A zawiera się, taki znaczek, w B. Czyli napiszmy sobie, że to jest inkluzja. Inkluzja jest to właśnie zawieranie się jakiegoś zbioru w innym zbiorze. Czyli to jest inkluzja. Ten zbiór zawiera się w tym zbiorze. Eee, dlaczego ja mówiłem tutaj, że każdy element ze zbioru A musi zostać spełniony w takiej sytuacji? No bo możemy mieć różne inne sytuacje. Moglibyśmy mieć tak, że ja mam sobie zbiór A A tu mam tego byka, tak, B. Jak widzimy, kształty się nie liczą, bo to jest schematycznie. I teraz tak, ee, jak widzimy, zbiór A nie zawiera się w zbiorze B, bo nie każdy element należy do zbioru B. Tylko ten tutaj, te tylko kilka tutaj tych elementów należą. To jest tak zwana część wspólna, o której więcej powiemy w następnych lekcjach. Czyli teraz tak. Tu, w tej sytuacji naszej, A nie, na, nie zawiera się w zbiorze B, prawda? One się w sobie nie zawierają. Teraz może zastanówmy się, kiedy dwa zbiory są sobie równe. Można by było zauważyć, że jeżeli A zawiera się w B i w tym samym momencie, o, użyłem logiki tutaj, tak, można użyć, B zawiera się w A, to to jest równoważne czemu? No jeżeli każdy element ze zbioru A, czyli mam zbiór A, zawiera się w B, tak? Czyli gdzieś mam tutaj B wyżej, ale w tym samym momencie każdy element ze zbioru B zawiera się w A, no to znaczy, że musiałbym narysować jeden na drugim. Czyli musiałbym narysować tu jakby tam jeden na drugim, nie? Tak mniej więcej. I on by był równy zbiorowi B. Czyli jest jeden na drugim. Yy, I teraz to znaczy, że one są sobie równe. Czyli dwa zbiory są równe wtedy, gdy każdy element ze zbioru A i każdy element ze zbioru B zawierają się między sobą po prostu. To są sobie wtedy równe. Czyli to jest równość tych zbiorów, prawda? To by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.